Cześć! Dzisiaj będziemy tłumaczyć zdania najpierw z języka niemieckiego na język polski, a następnie z języka polskiego na język niemiecki. Wszystkie te zdania będą zawierały słówko von. Co właściwie znaczy von, w jakich kontekstach możemy to słówko spotkać? Nasze pierwsze zdanie to Nicht weit von dem Garten fließt ein Bach, czyli niedaleko od ogrodu płynie strumień, potok. Czyli tutaj von widzimy, że ma znaczenie od albo z. Wskazuje miejsce czegoś. I właśnie takie znaczenie między innymi ma słówko von. Wskazywanie miejsca czegoś, wskazywanie na przykład również początku czegoś. Na przykład von München nach Hamburg. Od Monachium, z Monachium do Hamburga. Też widzimy, że określamy w jakiś sposób miejsce, od jakiegoś miejsca do jakiegoś. Niedaleko od ogrodu, również wskazywanie miejsca, od jakiego miejsca, z jakiego miejsca. Ale również jeżeli idziemy od kogoś, użyjemy von. Na przykład ich komme vom Zahnarzt, czyli ja idę od dentysty. Von łączy się zawsze z datywem, dlatego mamy tutaj vom, czyli von dem połączone w von. Możemy również przeczytać, usłyszeć takie zdanie jak Viele Grüße von der Insel, na przykład Rügen, czyli serdeczne pozdrowienia z wyspy, czyli z jakiegoś miejsca. Znowu wskazujemy właśnie to położenie, z jakiegoś miejsca. Ale także może von wskazywać na źródło czegoś, na przykład źródło hałasu. Der Lärm kommt von draußen, czyli hałas dochodzi, dobiega z zewnątrz, czyli też określamy w jakiś sposób miejsce, prawda? Źródło pochodzi z zewnątrz, czyli von draußen. Także gdy mówimy na przykład z góry, z prawej strony, również określamy miejsce, czyli takie połączenie jak von oben, czyli z góry, również będzie właśnie określało nam miejsce. Na przykład von oben sehen Klaus und Lotte alles auf der Erde, czyli z góry e, oni widzą wszystko na ziemi. E, na przykład właśnie to von oben, czyli z góry, ale też w połączeniu z von rechts, czyli z prawej strony. Na przykład wir sind von rechts gekommen, czyli my przyszliśmy z prawej strony. Von oznacza także od w takim znaczeniu czasowym, na przykład von Montag bis Freitag, od poniedziałku do piątku.
Możemy powiedzieć sobie takie zdanie: Von Montag bis Freitag arbeite ich bis drei Uhr, czyli od poniedziałku do piątku pracuję do godziny trzeciej. Ale także bardzo ważna funkcja von to taka funkcja, gdy określamy, że coś jest na przykład czyjeś. Albo gdy zadajemy pytanie czyj, czyja, czego właśnie. Czyli na przykład das ist der Tisch von meinem Vater. To jest stół mojego taty. Czyli właśnie zadajemy pytanie czyj. Zerknijcie na przykłady z książki. Das Schiff von Lotte ist weiß, czyli statek Lotty jest biały. Albo er will auch ein Stück von dem Kuchen, czyli on także chce kawałek czego? Ciasta. Czyli tutaj widzimy, że zadajemy pytanie czego, czyj, czyja, to właśnie wtedy znajdzie się pomiędzy tymi dwoma rzeczownikami von i po von oczywiście używamy celownika. Von oznacza także od, że coś jest od kogoś. Na przykład der Kuchen ist von der Großmutter, czyli ciasto jest od babci. Teraz przetłumaczmy trzy zdania z języka polskiego na język niemiecki, w których również znajdzie się przyimek von. Nasze pierwsze zdanie to kot zeskoczył z parapetu, drugie z góry lepiej widać i trzecie czy lecisz z Warszawy do Rzymu. Koniecznie spróbujcie sami przetłumaczyć te zdania, a następnie sprawdźcie z moimi tłumaczeniami. Kot zeskoczył z parapetu. Zaczniemy oczywiście od podmiotu, czyli kot, die Katze. Mamy tutaj zdanie w czasie przeszłym. Skakać to springen, w czasie przeszłym sprang, gesprungen. Tutaj bardzo dobrze pasuje nam czas przeszły imperfekt, preteritum, czyli die Katze sprang, z jakiegoś miejsca skacze, czyli von. Parapet to die Fensterbank. Wiemy, że von łączy się z celownikiem, dlatego die zmieni nam się na der, czyli von der Fensterbank. Fensterbank. Die Katze sprang von der Fensterbank. Drugie zdanie, z góry lepiej widać. Mówiliśmy sobie w tych tłumaczeniach z języka niemieckiego na język polski, że właśnie jeżeli chcemy powiedzieć z góry, z prawej strony, z lewej strony, to mówimy von i dodajemy na przykład oben, czyli von oben znajdzie się na pierwszym miejscu i właśnie oznacza z góry. Lepiej widać. Mamy tutaj formę bezosobową i użyjemy dlatego też e, zaimka man. A oczywiście, jeżeli odmieniamy czasownik przez zaimek man, to odmieniamy go tak, jakbyśmy odmienili przez osoby er, sie, es, czyli sieht. Von oben sieht man lepiej, czyli besser.
Gut, besser, am besten. Lepiej, besser. Czy lecisz z Warszawy do Rzymu? Mamy tutaj e, pytanie. Mm, pytanie zamknięte, czyli e, pytanie z czy. E, zaczynamy oczywiście od czasownika, czyli lecisz, fliegst. Następnie pojawi się podmiot, czyli w tym przypadku du, fliegst du z Warszawy, czyli von Warschau bądź Warszawa, w zależności od tego, czy chcemy tłumaczyć e, miejscowość na język niemiecki, czy też nie. Von Warschau nach Rom. Do Rzymu. Fliegst du von Warschau nach Rom? Mam nadzieję, że udało Wam się bezbłędnie przetłumaczyć te zdania. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym tłumaczeniu.